Dwójka z wozu, obstawiaj. Otwieram na trzy, raz, dwa, trzy.
On powiedział,
Schody. Trzymaj schody.
więc ja się...
No. Dwójka, dawaj tu V I P a. I wchodźcie do środka.
No?
Weźmiesz to?
Tak, tak, tak.
Puszczaj!
Nie miaucz.
Puszczaj!
Zaraz cię puszczę, będzie żałował tego.
Puszczaj mnie!
Na, na ten, na balkon.
Gdzie jesteście?
Puszczaj mnie, niech mi Allah mi to jest święty!
Zamknij mordę.
Do tego postawić?
Dobra.
Dobra, wejdź do środka, ja
Obstawcie budynek. Obstawcie dół, nie wchodźcie na górę.
Przeparkować tego Fittipalda?
Empik nie na górę.
Znajdą mnie, znajdą mnie!
Dół.
Dół, to przeparkować?
Co?
Nikt cię nie znajdzie.
Sadzić go?
Tak. Nie, przeparkuj go tak, żeby ich nie było widać z drogi.
Zawiśniecie!
No jasne.
Mam jeszcze trzy dokumenty różne. Znalazłem.
Jeszcze trzy?
Tak. Mówiłem, że tego jest chuj.
Gdzie to znalazłeś?
No kurwa, w budynkach, które czyściliśmy, a nikt nie patrzył pod, za dokumentami.
Dobra.
Masz tutaj, trzymaj. Na ziemię.
Co tam kurwa miałczysz?
Nic, nic.
Co tu kurwa mamy? A, do, do,
Wyciągnij mu tę tyrytkę.
Zostaw to!
dokumenty mu wypadły, patrz na to.
Płoniecie.
Jeszcze jedne.
Płoniecie!
Jakieś koordynaty. Czekaj. Sprawdzę go jeszcze.
Sprawdź te koordynaty, co są na tym.
Puść mnie.
Dobra, przyjacielu. Coś uciekasz.
<laughs>
Kurwa. Stój, kurwa, nie zaraz się skończy twoja przygoda.
Nie! Nie zabiorę. Już, już.
Dobra. Kurwa, no stój!
Nie!
Dobra. Pierwsza rzecz, ściągnę ci tą twoją kurwa maseczkę pierdoloną.
Nie!
Tak. Druga rzecz. Zrobię to, czego Peja nie zrobił. Czyli wypierdolę ci radio, kurwa.
Zostaw!
Czy ty go rozbrajałeś, kurwa?
Teraz, przyjacielu, powiesz nam, co jest zapisane na tych pięknych dokumentach. Ja ci je otworzę, żebyś je widział. Rzucę ci zaraz świetlik.
Ja nic tam nie wiem.
Tak? Przecież znasz ten język.
To nie są moje dokumenty.
Widzisz tu kilka dokumentów. Rzucę ci jeszcze świetlik, żebyś widział.
O kurwa, nie świetlik, żartowałem. Co tam pisze? No? Nie chcesz gadać? Spoko. No cóż, miałem dopalić papieroska, ale...
Zostaw! Zostaw!
Peja, ściągnij mu gacie.
Nie! Nie!
Jerry.
Zostaw!
Zobaczymy twoje stopy.
Spłoniecie! Spłoniecie żywcem!
Pa, jakie stopy ładne.
Nie!
I cyk w kuta z kapetem.
Aaaa! Zostaw! Już!
Mów. Mów. Dobra, nożyce do cięcia drutu.
Nie! Nie, nie, nie!
I łapiemy za łóżko.
Nie! Au! Au! Au!
I cyk przecięte. Słucham, co tu pisze?
Pedalski włamywacz Tam są koordynaty!
Czego?
Placówki!
Jakiej placówki?
Nie wiem!
To... Sprawdziłem koordynaty, to było tam...
I cyk paznokieć nożyczkami.
Nie wiem! Nie!
Ja.
Zupek?
No?
Sprawdziłem te koordynaty, to one prowadzą tej bazy Sagram, którą w międzyczasie Heres, Heres wykryją.
Tam nic nie ma!
To są te kontakty, co na początku oznaczałem.
Co tam jest?
Nie, nic.
Co tam jest?
Naprawdę. Nic nie ma tam.
No to co? Mamy... Nie, <laughs> inaczej.
Bierzemy się, bierzemy się za paznokcie chyba.
Były... Były nóżki?
Nie!
Były nóżki!
Tam jest zdrajca!
Czego nie było kolanek?
Zdrajca!
Nie dostałeś, <laughs> kurwa, czemu jęczysz?
Bo, bo, boję się.
Słucham.
Tam jest zdrajca.
Jaki zdrajca?
Wasz. Ameryki.
Tak.
Nazwisko.
Nie mogę. Zabiją mnie!
Nazwisko.
Czekaj. Ty mu odciąłeś, odciąłeś mu jaja czy kutasa?
Zabiją.
Nie, przypaliłem mu.
No to czekaj, ścisnę mu kurwa stazą. Zobaczymy, jak będzie piszczał.
Nie!
I...
Nie!
A, dobra, mamy go.
Nie zostaw!
O, jak kastrat.
Tak, jak cieniutko nagle. Nie wiedziałem, że oni tak potrafią.
Popuść trochę, <laughs> żebym mógł coś powiedzieć.
Już, zdejmuję.
Słucham.
Conor, Conor! Kenway, Conor Kenway!
Czemu zdrajca?
Sprzedaje pociski w Ameryce. Mieliśmy użyć
Conor Kenway, tak?
na atak na granicę waszą. Meksykańską wywołać wojnę.
Syrii?
Nie kurwa! Meksyku! Granica meksykańska!
Co ma, co to za interes Syrii w tym?
No mów, kurwa.
Chcemy zrobić jak najwięcej.
Widzisz, widzisz co ci podpiąłem do sutków, kurwa?
Najwięcej chaosu. Nie, nie, zostaw, zostaw, nie.
Zaraz się popieszczę prądem, kurwa.
Dobra, dobra, mówię. Chcemy wyrządzić chaos, żeby rozpoczęła się wojna, żebyśmy mogli na tym skorzystać.
Dobra.
Mamy sprzymierze.
Peja, bij go tego.
Tak?
Nie!
Już.
Nie!
Uwaga, odsunąć się. Bzzz.
Nie!
Dobra, starczy, ściągam to, bo mu serducho pierdolnie zaraz.
Co jeszcze wiesz?
Mamy, mamy informatorów w meksykańskim rządu. Chcemy zrobić wielki przewrót. Nawrócić ich, cały Meksyk i potem, żeby zjednać Amerykę z Meksykiem. Jedna wiara. Allaha.
Co jeszcze wiesz?
Nic więcej, naprawdę.
Dowódco, ja bym temu Abdulowi Wisimulacha.
Aj, znowu muszę odpalać fajkę.
Nie, naprawdę, ja nic nie wiem już.
Dowódco, jego rękę tutaj na położyć na ten wspaniały przyrząd.
Mamy jednego porwanego, dobra, dobra.
Czy osłaniasz z góry, czy mi proponujesz coś?
Dobra, mamy ostatnie, jedynie,
Przyniosłem noż- nożyce do drutu i takie oto wspaniałe na, na, narzędzie.
O, to mi się przyda.
jedynie co wiem. Nie, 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 nie.
To ja trzymaj go.
Już? Okej.
Dawaj jego rękę tu.
O, o, ała, o.
Dobra.
Co jeszcze wiesz?
Nic nie wiem więcej.
Nie wiem paluszka.
Nie! Ała!
I po paluszku. Co jeszcze wiesz?
Jed- Jedynie co już wiem, to, to na tej placówce jest porwany wasz człowiek. Wysoko postawiony.
Nazwisko.
A.
Podstawiony?
Wysoko postawiony.
Porwany?
Tak.
Czyli Conor Kenway jest jednym z naszych. Mam uwierzyć, że on porwał jakiegoś gościa z naszych i sprzedaje HIMARSy waszym ludziom, żebyście mogli wywołać wojnę z Mek- Meksykiem i U S A, żeby uczynić z nich jedno państwo Allaha, gdzie Meksyk w ogóle nie wierzy w Allaha.
Mamy kontakty w Meksyku. Ach.
Jakie to są kontakty, nazwiska? Gdzie się znajdują?
Alberto Chivas. Gubernator i i przyjaciel senatora.
Jak mam ci w to uwierzyć?
Mówię prawdę.
Dobra. Chyba muszę drugiego fajka na ciebie zmarnować.
Nie.
To ja mam pomysł.
Ja nic nie wiem.
Syk tego fajka, bo się kurwa.
Czekaj, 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 czekaj. Jak tak nie chce, to pójdzie po dobroci. Zaraz mu dam rozluźniający płyn, to się zaraz sam zacznie gadać.
Nie dawaj mi.
Kurwa. Przeholowałeś z nim trochę story. Czekaj.
No, weź go. Weź go, ustabilizuj. Tak, żeby mógł gadać.
Sprawdzę. Dobra, ma puls osiem pięć trochę.
Ja muszę uczyć.
Ja chcę jeszcze z nim porozmawiać.
Dam jeszcze adrenalinkę, serducho. Stanie z kopyta.
A! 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 A!
Dobra, przyjacielu.
Ja nic nie wiem, naprawdę.
Ustabilizowałeś go?
Tak, tak, jest dobrze. Ja sprawdzę jeszcze.
Nie wchodź mi w kolano.
A!
Dam mu jeszcze adrenalinkę, żeby nam nie padł od razu.
Słucham.
Senator jest też to zamieszany.
To ja załóż mu stazę na nogę i piątkę podaj.
Się robi.
Co jeszcze wiesz?
Niedługo ma być wielki przelew do Meksyku dla najwyżej postawionych generałów. Chcemy ich przekupić.
O.
Aktualnie mamy negocjacje.
O.
Gotówka, gotówka jest przewożona w ciężarówkach. Skradzionych chemitach.
O. Skradzionych czych?
Chemitach.
Co to kurwa?
Ciężarówki.
O.
Hemt. On, Arab głupi, on kurwa nie wie, co to jest.
Dwa, dwa miliony polskich dolarów. Amerykańskich dolarów. Amerykańskich.
Już mu się poprzewracało w głowie od tych leków. <laughs>
Dobra.
Ja już nic nie wiem, naprawdę.
Hmm.
Naprawdę, ja nic nie wiem.
A potrzebujesz nogi?
Proszę, puśćcie mnie. Tak.
Czekaj! Ty, Peja! Masz może jakieś te kółeczka od, od granatów? Zawleczki?
Czekaj, patrzę.
O Boże.
Masz.
O kurwa.
O, dzięki.
Teraz już masz. <laughs>
Dawaj nosek.
Nie.
Zrobimy ci kolczyk.
Nie.
Na siłę! Nie rzucaj się, kurwa. No. Przeszło. No. Teraz jesteś tym, czego nie możesz jeść. Co jeszcze wiesz? Co pisze na tych wszystkich dokumentach?
Nic nie wiem. To wszystko jest związane z tym, co ci powiedziałem. Koordynaty, gdzie jest Connor, gdzie jest, gdzie jest ten porwany człowiek.
Kto dowodzi waszym kurwa Al-Kaidą?
Nie wiem.
Jak kurwa nie wiesz? Nie wiesz, kto jest twoim szefem?
Nie, nie wiem. Jeszcze nie wiem. Zginę.
Dobra. Wysyłaj go do Allaha.
Nie.
Pozdrow ziomków, których wcześniej odjebaliśmy.
Zginiecie! Zginiecie!
Kurwa, miałeś mu stazę zdjąć.
O, już wszystko się dowiedzieliśmy od niego.
Tak na wszelki.
Tutaj mam stazę się przyda jeszcze.
Eee, Peja, weź dokumenty wszystkie.
Się robi.
Gotowy. Zawijamy się stąd. Eee, będziemy się przemieszczać do eee, następnego L Z, z którego nas...
Tak.
A S! Pakować się do pojazdów. Tak jak przyjechaliśmy.
Wzięliśmy? Weź ten jego montaż. E, zakopiemy go gdzieś, czy nie?
Niech będzie przestrogą dla innych.
Czekaj. Go.
No.
A ja jak tam?
Już skończ, skończyliśmy.
Dobrze, dobrze.
Dawaj go tutaj przed dom. Napiszemy ładnie na ścianie. Jego krwią napis.